Siusiu. To będzie mój szósty raz w piwnicy. Już mam dobre miejsce. Siusiu. Dziękuję i pozdrawiam, ha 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 ha. Do zobaczenia, pierniczku. Teraz tylko czekać, aż znowu zamieni się w prosiaczka. Kurwa, ile można czekać? Kiedy on zejdzie do tej piwnicy? Noż kurwa, idę sprawdzić, co z nim jest. Halo, halo, pobudka. Noż kurwa, pobudka, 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 kurwa, sąsiad nie żyje. Terry, dzwoń na pogotowie. Kurwa Terry, miałeś zadzwonić po pogotowie.
Kurwa!